Sam nóż ma wklęsły, niski szlif, świetnie oddziela krojony produkt, ma wyjątkowy wygląd, wytrawienie całe i kontrast robią tutaj niesamowitą robotę. Niski, delikatnie wklęsły szlif powoduje, że nie przykleja się krojony produkt. Sam nóż zwęża się w kierunku czubka, czyli ma tak zwany dystalny taper. Powoduje to rozchylanie produktu nie tylko z góry w dół, ale też na boki, co znacznie ułatwia nam pracę. Popularnie mówi się na to wykończenie, że jest to damast, natomiast w Japonii mówi się na to suminagashi, co przypomina rozlany atrament na powierzchni wody. Tutaj w przypadku tego damastu jest to miedziany damast, który jest dość trudny w wykonaniu, gdyż miedź podczas obróbki cieplnej często lubi się wytopić spoza osnowy stali i rozlać się gdzieś dalej. Więc pokazuje to, jak dobrze rzemieślnik kontroluje temperaturę podczas całego procesu wykuwania i hartowania danego noża. Hebanowa oktagonalna rękojeść, która zwęża się w kierunku ostrza, nie tylko świetnie leży w ręce, ale będzie ozdobą kuchni na długie lata.